I znalazł się uczciwy prokurator, który nakazał policjantom wzywać każdą osobę, która była w tych wyborach właśnie w tym Nadarzynie. I pytał policjant, czy to jest, czy pani, pan był na wyborach. I jeśli taka czy inna odpowiedź padła, to później pytał się, czy to jest pana, pani podpis. I mnóstwo osób stwierdziło, że nie było w ogóle na wyborach. W związku z tym okazało się, że ktoś podrobił ten podpis. Bo one też przyjrzały się i stwierdziły, że też ten podpis nie jest moim podpisem, tak? I wyszło zupełnie właśnie na jaw ten mechanizm, na który my zwracamy uwagę o dorzucaniu, wyszedł absolutnie na jaw. Wybory zostały powtórzone w całej gminie Nadarzyn. Ale to się, z tego co wiem, tylko raz w życiu postokrągłostołowym nam Polakom zdarzyło i nie wiem, co się z tym prokuratorem później stało, <laughs> czy z tym sędzią, który nakazał później powtórzenie, ale w każdym razie to był jeden, jedyny przypadek i już nigdy więcej system do tego nie wrócił, żeby tak jawnie po prostu Polacy mogli się dowiedzieć, że jednak wybory w Polsce są fałszowane, no i że po prostu można to sprawdzić.